Zawsze stała na toaletce obok lustra, w białych baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona nóżka. Nudziła się wśród bibelotów, kurz wyłapując w suknię złotą i tylko z dołu perski dywan czasem jej puszczał perskie oko. Laleczka z saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani. Jej siostrą była dumna waza, a bratem zabytkowy lichtarz. Laleczka z saskiej porcelany, maleńka, śliczna, pozytywne serce, co nie jest taką prostą sprawą. I śniła, że dla niego tańczy, a on ukradkiem bije brawo. Laleczka z saskiej porcelany, twarz miała bladą jak pergamin. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani. Jej siostrą była dumna waza, a bratem zabytkowy lichtarz. Laleczka z saskiej pozytywka. Znowu stoi obok lustra, na toaletce całkiem sama i tylko jedna mała kropla spłynęła w dół po porcelanie. Laleczka z saskiej porcelany, twarz miała maleńka, śliczna, pozytywka.
Ze szkoły, bo mówią o wartości tego, co dobre, o wartości skromności, powściągliwości, a nie niezaspokojonego apetytu na wszystko. Teraz jeszcze bardziej pokazały nam dzieci, jak bardzo liczy się bijące żywe serce i tego wam z całego serca wszystkim życzę, abyśmy bez względu na wiek, bo wszyscy mają takie same pragnienia serca. Jest taka legenda związana z Oliwą, z której przyjechałem do was, związana z katedrą oliwską, a niegdyś kościołem cysterskim. Taka legenda o oliwskim kołaczu. Ta legenda mówi o pewnym człowieku, który był bardzo bogaty i wszystko, co zdobył, zdobył przebiegłością. Gdy Gdańsk dotknęła bieda, głód, cystersi, którzy nauczyli się i innych przechowywać zboże, mąkę na trudne czasy, dzielili się z tymi najbardziej potrzebującymi. Można było zapukać do klasztornej furty i otrzymać pomoc, chleb, worek mąki. I ten bogaty, nieuczciwy człowiek przebrał się za łachmytę, żebraka i poszedł i zapukał, prosząc o pomoc. Cystersi się nie poznali na nim, że jest oszustem i dali mu także bochen chleba. Szczęśliwy, że znowuż coś zdobył, nieważne, że już miał bardzo wiele, wraca do swojej bogatej kamienicy na Starym Mieście i po drodze słyszy głos. Okazało się, że była to kobieta, która zasłabła, nie mogła dojść do tego klasztoru, tak była wygłodniała. Prosiła, by się podzielił z nią chlebem. On rozwścieczony odparł, mówi: kobieto, nie wiem, o czym mówisz. Jak to? Masz pod płaszczem chleb, ona mówi. Tak, mówi ta legenda. Podziel się nim ze mną. Nie mam już sił, by pójść tam i poprosić dla siebie o chleb. A on wówczas odparł: nie wiem, o czym mówisz, a to, co pod płaszczem mam, to nie chleb, tylko kamień. I mówi ta legenda, że ten chleb zamienił się w okamgnieniu w kamień i spadł z hukiem na ziemię. To nie koniec, to dopiero początek legendy. Właśnie wtedy zobaczył, spoglądając na ziemię, na ten kamień, jakie jest jego serce. I właśnie tu się istota tej legendy zaczyna. Zapłakał nad swoim skamieniałym sercem, zmienił się. Wrócił do domu, sprzedał wszystko, co miał i mówi ta legenda o oliwskim kołaczu, że poszedł do tego klasztoru, ale już teraz, by służyć, i jako skromny brat cysters do końca swego życia służył wszystkim tym, którzy pukali do klasztornej furty i prosili o pomoc.
Święta Bożego Narodzenia to taki czas, kiedy sobie tę pomoc okazujemy. A ja życzę, jest tutaj z nami pan Władek z panią Marią, swoją żoną, którzy pomagają wielu ludziom, są pracownicy i wolontariusze Caritas, Domu Pomocy Społecznej i wielu ludzi, którzy okazują serce potrzebującym. I oni wiedzą doskonale, że nie można pomagać tylko komuś po coś kromka chleba, innego razu ciepła herbata, a jeszcze innego razu chwila rozmowy. Nie wiadomo, których ludzi jest więcej w potrzebie, czy tych zgłodniałych, spragnionych, czy tych chcących, by ich zauważono. Dziękuję Wam za wszystko, co robicie dla tych biednych, potrzebujących, ubogich duchowo i cieleśnie i życzę Wam, żeby w Waszych sercach już teraz była widoczna i odczuwalna nagroda za to serce, które okazujecie innym. Zdrowych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia dzieciom, młodzieży, wszystkim tu obecnym, z księdzem proboszczem, panem wójtem na czele. Szczęść Boże, błogosławionych świąt.
Kiedy jesteśmy razem, to nikt nam nic nie zrobi, bo my jesteśmy razem i pomagamy sobie. Kiedy jesteśmy razem, kiedy jesteśmy razem, kiedy jesteśmy razem, hej! Kiedy jesteśmy razem, to wszystko jest łatwiejsze. Kiedy jesteśmy razem, najmniejsi są silniejsi. Kiedy jesteśmy razem, kiedy jesteśmy razem, kiedy jesteśmy razem. Więc razem zawsze razem, przyjaciel z przyjacielem, bo sam niewiele możesz, a razem można wiele. Kiedy jesteśmy razem, kiedy jesteśmy razem, kiedy jesteśmy razem, hej! Hej! Hej!
Brawo dla Martynki. Ślicznie śpiewała. Grażynka mówi, że jeszcze dzieci.
I w pięknej damie kochał się skrycie. Nie jedna o nich krąży opowieść. Czy mówią prawdę? Trudno dziś dowieść, bo przecież wiersze, pieśni, ballady można upiększać aż do przesady. Stąd też, za sprawą wielu bajarzy, każdy żył sławą, o jakiej marzył.
Miejsca w balladach zajął niemało rycerz grzebalski, zwany Grzebałą. Odważny, słowny, pomocny, szczery, zbrojny prócz miecza w dobre maniery, który nikogo nigdy się nie bał i tylko ciągle strasznie się grzebał. Smoka pokonać mógłby bez trudu, lecz nim się zjawił smok, umarł z nudów. Chłodliwa dama była do wzięcia szczęściem. Nim przybył, wyszła za księcia. Na pewną wojnę jechał spokojnie, także gdy przybył, było po wojnie. Takie zdarzenia, zgoła nierzadkie, trudno tłumaczyć zwykłym przypadkiem. Wypada raczej stwierdzić niezbicie, że on rozsądek cenił i życie. Nieraz też umysł po to wytężał, żeby nie użyć głupio oręża. Gdy trzeba było, do walki stawał, z czego się brała rycerska sława. I każdy śmiało zaświadczyć może o tym, że nie miał plam na honorze. Jednak wśród bliskich nikt nie zaprzecza, że wyżej cenił rozum od miecza. Jak stąd wynika, mówiąc najprościej, wielcy też mają swoje słabości. I nie ma na to niestety rady, że trudno znaleźć kogoś bez wady. Lecz choć nie wszystkim one są miłe, z niektórych można uczyć.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do